Siemanko moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Qesek, czas na trzeci mecz ligowy w tym sezonie, a dzisiejszym naszym przeciwnikiem będą rezerwy Unii Skierniewice. Unia normalnie występuje w trzeciej lidze, a my zagramy z ich drugim zespołem. Oczywiście gramy w skierniewickiej klasie okręgowej, ale zanim przejdziemy do tego meczu, mam do Was prośbę, żebyście teraz wszyscy, naprawdę wszyscy, zostawili łapkę w górę, 3000 i nagrywam dla Was kolejny taki mecz. Oczywiście także subskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole. Lecimy po 350 tysięcy subów, więc dołącz do naszej ekstra piłkarskiej ekipy i teraz przejdźmy do naszej wyjściowej jedenastki. Ten mecz w bramce rozpocznie Filip Strulak. Na środku obrony zagra Kamil Stawiński, a także Jakub Niewiadomski. Na prawej obronie zagram ja, na lewej Sebastian Owczarek. W środku pola Gradziu, Czarny, a także Duduś. Na lewej pomocy Biały, na prawej Arek Kruś i z przodu Wycisz. Tak jeszcze wygląda nasza ławka rezerwowych. No i myślę, że możemy przejść do tego spotkania. Zanim usłyszymy pierwszy gwizdek sędziego, mam dla Was jeszcze jedną informację. Wiem, że zbliża się nowy sezon piłkarski i na pewno polujecie na jakieś nowe korki. Ja osobiście polecam Wam Puma Future. Sam gram w tych korkach, są przede wszystkim bardzo ładne, wygodne, gra mi się w nich wyśmienicie, a z kodem QESEK macie 10% zniżki w sklepie piłkarskim R-GO. Link do tego sklepu znajduje się w opisie tego filmu. Zachęcam do korzystania z mojego kodu. No i przejdźmy teraz do meczu. Już teraz Wam mogę powiedzieć, że na pewno możecie się spodziewać super emocji. Mecz rozstrzygnął się w ostatnich sekundach tego spotkania, więc koniecznie oglądajcie ten film do końca. My przed tym meczem mieliśmy nastawienie, żeby po prostu to spotkanie wygrać i zdobyć 3 punkty. W takim razie przejdźmy do meczu. Rozpoczynamy w takim razie spotkanie. Pierwszy gwizdek sędziego i ruszyliśmy do ataku. Czarny wbiega w pole karne, starał się tutaj podaniem znaleźć Wycisza, jednakże bramkarz przeczytał to i złapał piłkę. Chwilę później mieliśmy kolejną sytuację na zdobycie gola. Tutaj Biały wziął piłkę na siebie, minął dwóch przeciwników, z prawej nogi dośrodkował, no i niestety piłka przeleciała nad głową Wycisza. Jeszcze Arek Kruś zdołał dobiec do piłki i wywalczyć rzut rożny. Rzutu rożnego dośrodkował Duduś wprost na głowę Wycisza i niestety bramkarz złapał ten strzał. Unia starała się utrzymywać przy piłce, wymieniali podania w środku pola, ale też mieli straty. Zobaczcie, tutaj tak naprawdę szliśmy z kontratakiem 3 na 2, jednakże to wszystko trwało zbyt długo. Czarny nie miał miejsca na oddanie strzału. Unia zdążyła się ustawić w obronie i po prostu odebrać nam piłkę. Już chwilę później Czarny znowu wziął grę na siebie, minął jednego przeciwnika i starał się prostopadłym podaniem znaleźć tam Arka, no i niestety obrońca przeciął to podanie i bramkarz bez problemu złapał piłkę. Mieliśmy rzut wolny na własnej połowie. Zauważyłem, że z drugiej strony niepilnowany jest Wycisz, zrobiłem właśnie tam przerzut. Paweł przyjął piłkę, podał do Białego, no i Biały chciał mu podać już tak naprawdę sam na sam z bramkarzem i zobaczcie sytuację. Obrońca łapie Pawła, moim zdaniem był karny, sędzia niestety nic tutaj nie odgwizdał. Napiszcie w komentarzu, czy waszym zdaniem był karny, czy nie. No moim zdaniem ewidentna jedenastka.
W tej sytuacji Paweł chciał wykorzystać nieuwagę obrońców Unii. Poszło dobre podanie, bramkarz tak naprawdę minął się z piłką, nie trafił. No i można powiedzieć, że mieli bardzo dużo szczęścia, że nie stracili w tej sytuacji bramki. No i tutaj teraz zobaczcie świetny rajd Dudusia. Pobiegł lewą stroną, minął dwóch przeciwników, dośrodkował piłkę w pole karne, obrońca wybił piłkę na 16 metr, piłka poleciała za pole karne, no i Czarny niestety oddał niecelny strzał, była to dobra okazja na strzelenie gola, ale chwilę później podałem do Czarnego, Czarny minął po raz kolejny dwóch zawodników, podał piłkę do Białego, Biały przyjął, podał prostopadłe podanie właśnie znowu do Czarnego i Czarny zdobywa bramkę na 1-0. Obejmujemy prowadzenie, piękna akcja w naszym wykonaniu, zdobywcą bramki Adrian Czarnecki, a teraz zobaczcie powtórkę całej akcji. Unia po stracie gola starała się wyjść wyżej na naszą połowę, odebrać piłkę właśnie, kiedy my staraliśmy się ją rozegrać. No i robili to nieczysto. Sędzia ich upominał, aż w końcu rozdawał żółte kartki. No i tutaj teraz popełniliśmy błąd przy prowadzeniu piłki. Na szczęście Unia tego nie wykorzystała i oddała pierwszy strzał w tym meczu. To był strzał niecelny, ale staraliśmy dalej budować akcję. Na szczęście to wszystko albo przerywaliśmy my w obronie, albo po prostu Filip wychodził i łapał te wszystkie prostopadłe piłki. No i teraz zobaczcie sytuację. Dostałem piłkę od Białego, postanowiłem się wprowadzić prawą stroną, zobaczyłem, że tam jest dużo miejsca przede mną. Wykorzystałem trochę moją szybkość, poszukałem Arka prostopadłym podaniem, no i on z tego wywalczył rzut z autu. Po rzucie z autu udało nam się wywalczyć rzut rożny. No i z tego rożnego zobaczcie, tutaj piłka poleciała w pole karne i Paweł z przewrotki starał się strzelić gola. Zaraz zresztą zobaczycie to na powtórce. No szkoda, że to nie siadło, bo by była fajna pamiątka z tego spotkania. Unia cały czas atakowała, nie poddawała się. My odzyskiwaliśmy piłkę, staraliśmy się to fajnie rozgrywać od tyłu, tak jak teraz. Tutaj podałem właśnie do Dudusia. Duduś podał z pierwszej piłki do Arka. Arek zobaczył, że wybiega tam Paweł. Tam Paweł zagrał z piętki do Czarnego. No i szkoda, że właśnie Czarny tego nie przyjął dobrze, no bo by wyszedł sam na sam z bramkarzem i była naprawdę fajna akcja. Dalej staraliśmy się budować nasze akcje, staraliśmy się podwyższyć wynik tego spotkania. Paweł właśnie jest przy piłce, znalazł tutaj podaniem Gradzia. Gradziu przepuścił piłkę, no i Arek, no moim zdaniem na początku dziubnął piłkę, a potem bramkarz go złapał za nogi, no i tutaj powinien być rzut karny, jednakże sędzia był innego zdania, no i Unia wznawiała od bramki. Ale zobaczcie powtórkę, jak to wyglądało. Moim zdaniem już drugi raz sędzia powinien w tym meczu podyktować rzut karny dla naszej drużyny.
Dośrodkowanie z rzutu rożnego Unii i oddają drugi strzał w tej połowie. Na nasze szczęście niecelny, chociaż mogło się to skończyć o wiele gorzej. Ale dalej staraliśmy się kontrolować to spotkanie, rozgrywaliśmy piłkę od tyłu. Tutaj teraz Arek przedziurawił lewego obrońcę właśnie Unii, wprowadził piłkę, zagrał prostopadłe podanie do Czarnego, no i mieliśmy rzut z autu. Zobaczcie jeszcze raz, jaka tutaj dziura poszła. Swoją drogą fajne zagranie Arka. Sędzia kończy pierwszą część spotkania, prowadzimy 1-0. Szkoda, że nie wyżej. Sędzia mógł podyktować dla nas dwa rzuty karne, moim zdaniem ewidentne. Szkoda, że też nie wykorzystaliśmy wszystkich sytuacji, jakie nam się nadarzyły, ale przejdźmy teraz do drugiej części tego spotkania. W przerwie nie dokonaliśmy żadnych zmian, rozpoczynamy drugą część spotkania. Unia zmieniła tylko lewego obrońcę. No i zobaczcie tutaj sytuację. Czarny oddaje strzał z dystansu, bramkarz niestety łapie piłkę. Strzał był celny, więc jak najbardziej spoko. No ale Unia musiała w końcu zaatakować. Tutaj teraz przerzut na lewą stronę do ich lewego pomocnika i pojedynek 1 na 1. Tutaj typek chciał mnie przedziurawić, no ale byłem faulowany. No i wywalczyłem rzut wolny. My staraliśmy się dalej rozgrywać piłkę, wiedzieliśmy, że musimy podwyższyć wynik tego spotkania i tutaj strzał z dystansu Czarnego. No, bramkarz miał z tym strzałem problemy, szkoda, że to nie siadło, bo byłby na pewno ładny gol. Tutaj teraz Duduś przy piłce schodzi do środka, prostopadłym podaniem podaje do Wycisza, Wycisz daje strzał, no i niestety obok bramki było bardzo blisko, mogliśmy strzelić gola. Szkoda, że to nie siadło, piłka minimalnie poleciała obok słupka, zresztą zaraz sami zobaczycie powtórkę. Nie wiem, czy tutaj Paweł nie mógł podawać do Czarnego, no ale czasu się nie cofnie, graliśmy dalej. Unia dalej starała się odrobić te straty, co jak co, ale mieli do tego wiele okazji. No i tutaj teraz rzut wolny, Arek dostaje żółtą kartkę, no i będzie groźna sytuacja. Piłka, myśleliśmy, że poleci w pole karne, ale tutaj zawodnik z numerem 77 zaskoczył naszego bramkarza i ten musiał piąstkować na rzut rożny. Z rzutu rożnego poszło mocno dośrodkowanie właśnie na piąty metr, na nasze szczęście piłka wyleciała poza boisko. Unia musiała ruszyć do ataku i tak robiła. Mądrze grali, rozgrywali tą piłkę, utrzymywali się przy niej, grali z lewej strony na prawą, z prawej na lewą, starali nas się rozerwać, cały czas atakowali. Był to ciężki fragment spotkania dla nas, no ale walczyliśmy, tak jak tutaj Gradziu zrobił ślizg, tutaj teraz Kama niestety nieprzepisowo zatrzymał ich napastnika, mieli rzut wolny, oddali strzał na bramkę i Filip złapał piłkę, wypluł, ale ponownie na szczęście ją złapał i nic z tego groźnego nie było. Unia dalej rozgrywała piłkę, tutaj staraliśmy się ją odgrywać, no i numer 6 daje prostopadłe podanie do trzynastki, on wybiega sam na sam z bramkarzem, no i Filip niestety fauluje, spalonego nie było, no i niestety Unia miała jedenastkę, możecie zobaczyć, czy był karny, no moim zdaniem Filip lekko trącił ich napastnika.
Sędzia odgwizduje, zawodnik z numerem 13 może oddawać strzał na bramkę, czy będzie gol, czy nie. No i niestety Unia wyrównuje, mamy teraz wynik 1-1. No i musimy po raz kolejny starać się wyjść na prowadzenie w tym spotkaniu. Ruszyliśmy od razu do ataku, tutaj Wycisz dał prostopadłe podanie do Dudusia. Duduś wykorzystał swoją szybkość, jednak się zatrzymał, spowolnił akcję, poczekał na nas, zagrał piłkę do Czarnego, Czarny przyjął, podał do Arka, Arek mu zaraz odegrał, no i Czarny zdecydował oddać się strzał z dystansu, tym razem niestety niecelnie. Unia budowała tutaj kolejne ataki, starali się grać z pierwszej piłki, fajnie naprawdę to klepali, w drugiej połowie grali o wiele lepiej niż w pierwszej. No ale my też walczyliśmy, staraliśmy się odbierać tą piłkę, co prawda czasami nieprzepisowo, tak jak tutaj teraz Gradziu, no i niestety za ten faul został on ukarany żółtą kartką. Oczywiście ruszyliśmy do ataku, chcieliśmy wyjść na prowadzenie w tym meczu. Tutaj Biały wbiega w pole karne, schodzi na prawą nogę, niestety został zablokowany, ale jeszcze Paweł z noży zadał strzał. No i niestety bramkarz łapie piłkę, ale naprawdę było to ładne uderzenie, zresztą zaraz sami zobaczycie to na powtórce. Unia też chciała wygrać ten mecz, ruszyli tutaj do ataku, mam pojedynek 1 na 1 z numerem 18, zatrzymujemy razem z Gradziem ich lewego pomocnika i ruszamy z kontrą. Pod koniec tego meczu ten mecz miał bardzo wysokie tempo, atakowaliśmy my, atakowała także Unia, tak jak teraz tutaj, na szczęście Filip łapie piłkę, no i wznawia dosyć szybko, podaje właśnie do Sebastiana. Sebastian zobaczył, że jest niepilnowany Paweł, zagrywa mu prostopadłe podanie, Paweł wychodzi sam na sam z bramkarzem, zbiega do środka, no i tutaj czy był karny, czy nie? Ocencie sami, mi jest ciężko cokolwiek powiedzieć. Napiszcie w komentarzu, ile w tym meczu powinno być karnych dla naszej drużyny. 2, 3, decyzja należy do Was. Piszcie w komentarzach. No i tutaj brutalny faul na Czarnym, oczywiście żółta kartka dla zawodnika Unii. No i końcówka meczu, została minuta, może dwie, jedna z ostatnich akcji. Pryciu odzyskuje piłkę, zagrywa do Bobiego, Robert podaje do Prycia, Pryciu podaje teraz do Białego, Biały zobaczył, że z drugiej strony jest niepilnowany Paweł, wychodzi sam na sam z bramkarzem, podaje jeszcze do Jarka Noska i Jarek Nosek zdobywa bramkę 2-1, ostatnia minuta meczu i wychodzimy na prowadzenie w tym spotkaniu. Sędzia kończy ten mecz. Zdobywamy 3 punkty. Co to było za spotkanie? Walczyliśmy do samego końca. Chcieliśmy wygrać to spotkanie, bo widzieliśmy, że jesteśmy w stanie po prostu to zrobić, więc tutaj koniecznie zostawcie dla mnie, dla naszych, dla także moich kolegów z drużyny łapę w górę za ten mecz, no bo walczyliśmy do końca. Mam nadzieję, że Wam to się spodobało. Oczywiście w naszych szeregach ogromna radość z racji tego, że udało nam się ten mecz wygrać. Tak jak widzicie, tutaj zawodnicy Unii są załamani. No ale no wiem, co tutaj może siedzieć im w głowach. Przegrali mecz w ostatnich minutach, wracają bez punktu do domu. My tutaj dziękujemy kibicom, że przyszli na mecz, no i wygrywamy to spotkanie.
Teraz zobaczcie, jak po trzeciej kolejce wygląda tabela naszej ligi. Na pierwszym miejscu Orlęta Cieląc mają 9 punktów, 20 goli strzelonych, 7 straconych. Na drugim miejscu Wołucza mają 7 punktów, tyle samo punktów mamy my, a także Korona Wejsce. No i już dzisiaj rozgrywamy czwartą kolejkę. Dzisiaj jest środa, gramy z Makowią Maków na wyjeździe o godzinie 17, dlatego trzymajcie za nas kciuki. Oczywiście jeśli Wam się taki film spodobał, to zostawiajcie łapę w górę, subskrybujcie także mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole, lecimy po 350 tysięcy subów. No i zapraszam Was jeszcze na mojego Instagrama, tam nagrywam często jakieś instastory przed meczem, także wrzucam coś z szatni, jak się cieszymy po wygranym meczu, dlatego obserwujcie mój profil, tutaj macie moją nazwę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!